TS420. W tym momencie dostałem zapytanie, wolno schodzi z obrotów, więc co może być prawdopodobne przyczyny? Pierwsze co, w związku z tym, że te maszyny pracują z dużą ilością kurzu i brudu, może dojść do zatarcia, zablokowania się przepustnic. Tamta dolna odpowiada za główną gardziel, ta górna, którą teraz ruszam, odpowiada za tą dodatkową z powietrzem. Często ta górna blokuje się, zaciera i nie pozwala wrócić tej dolnej. Stąd mamy na wysokich obrotach pracującą maszynę, bo jest zawsze ciągle gdzieś podstawiona przepustnica główna. Pierwszy punkt. Drugi, trzeba sprawdzić szczelność silnika. Czy któryś z tych kołnierzy, tutaj widocznych, nie jest przebity, uszkodzony. Trzeci punkt. Wyjdzie nam przy badaniu szczelności, to mogą być już puszczające uszczelniaczem, albo od strony magneta, albo od sprzęgła. Przy przygotowanym zestawie <clears throat> do sprawdzania szczelności zamknięty tłumik, ustawiony tłok w odpowiedniej pozycji, założony króciec. Pompką dwufunkcyjną się pompuje, żeby zobaczyć, czy nabija i trzyma ciśnienie. Akurat w przypadku tego modelu mamy sytuację, że nie trzyma ciśnienia i pompka w ogóle nie nabija. Czasem trzeba użyć mocniejszego strumienia powietrza po to, żeby faktycznie spróbować zlokalizować nieszczelność. Tu akurat prawdopodobnie na którymś króćcu jest strzelone, więc trzeba zdjąć, założyć nowe gumy i sprawdzić jeszcze raz. Jak widać, w tym miejscu znalazł się winowajca nieszczelności, nieprawidłowego działania maszyny. Akurat ta może nie wchodziła na wysokie obroty, ale traciła moc, wariowała.